Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Co rusz wychodzą nowe szczegóły dotyczące objawień, orędzi Królowej Pokoju z Medjugorie. Nie dlatego, że były one jakieś ukryte, tajemnicze, czy wręcz gnostyckie. Nie, absolutnie, one wszystkie są dostępne, ale po prostu, tak jak wielokrotnie Maryja w Medjugorie mówiła, trochę nas napominając, że wciąż jej nie słuchamy. I dlatego wiele z tych orędzi i słów Królowej Pokoju z Medjugorie, której kult publiczny został zatwierdzony przez Watykan rok temu, nam umyka i czasami się dziwimy, takie słowa Maryja w Medjugorie wypowiedziała? Tak, oczywiście, że tak. I dziś wracam do Was z książką Sekret Medjugorie. Jest to chyba najlepsza książka, jaką ostatnio czytałem o Medjugorie, dość gruba, dotycząca i objawień, i historii, i są tu świadectwa związane z nawróceniami, ale są tu również badania naukowe, szczegóły badań naukowych, psychologicznych, psychiatrycznych nawet, dotyczących widzących, o których sobie mówiliśmy 2 tygodnie temu. Jest tutaj również rozdział poświęcony postaci Jana Pawła II, bo okazuje się, że Maryja w Medjugorie przekazywała również orędzia, które widzący mieli przekazać papieżowi z Polski, Janowi Pawłowi II. Co było w tych orędziach niezwykłego, że Maryja chciała, aby one zostały przekazane właśnie papieżowi Janowi Pawłowi II? Czy Jan Paweł II mógł coś zrobić, aby objawienia te jeszcze szybciej były badane przez Watykan? Dlaczego Jan Paweł II nigdy nie odwiedził Medjugorie? Oto otwieramy sobie tę książkę na stronie 124 i pewnie będzie tak, że wam cały ten rozdział przeczytam. Oczywiście książka Sekret Medjugorie dostępna jest w sklepiku mocwsłabości.pl, o czym wam już mówiłem. I czytamy konkretnie tak.
Jan Paweł II nie mógł pojechać do Medjugorie, mimo że chciał to uczynić choćby w roku 1997, kiedy odbywał pielgrzymkę do Bośni i Hercegowiny i był już tak bardzo blisko, bo był przecież w Sarajewie. O jego woli zaświadczyło później wiele osób, m.in. prezydent Chorwacji Franjo Tudman. Nie mógł też, dopóki trwają objawienia i prace kolejnych komisji, wypowiadać się na temat Medjugorie. Nie mógł się wypowiadać na ten temat publicznie. Wielokrotnie jednak czynił to w trakcie spotkań prywatnych, odpowiadając na pytania biskupów z różnych części globu lub, jak w przypadku biskupa Pavola Hnilicy. Polecam wam bardzo serdecznie książkę poświęconą biskupowi Hnilicy i Fatimy i tego, w jaki sposób, kiedy Jan Paweł II zawierzał świat i Rosję Matce Bożej Fatimskiej, właśnie biskup Hnilica był wtedy w Moskwie i również to potajemnie czynił. Niesamowita postać, można powiedzieć taki agent specjalny, w cudzysłowie, Watykanu, wysłany chociażby wtedy do Moskwy. Zresztą Pawlo Hnilica, biskup Paweł Hnilica był bliskim przyjacielem Jana Pawła II, który bardzo często sam inicjował rozmowę dotyczącą Medjugorie. 25 marca roku 1984 w jedności z wszystkimi biskupami świata Jan Paweł II dokonał poświęcenia świata i Rosji Niepokalanemu Sercu Maryi. Siostra Łucja dos Santos stwierdziła, że dopiero to poświęcenie było takim, o jakie prosiła Pani. Jest list, oficjalny list siostry Łucji, która mówi tak, to zawierzenie Rosji i świata dokonane przez Jana Pawła II w 1984 roku jest zgodne z tym, o co prosiła Maryja. Biskup Hnilica pragnął być tego dnia, czyli tego dnia, kiedy Jan Paweł II zawierzał Rosję i świat Maryi z Fatimy, właśnie w Rosji. I był tam jako jedyny z biskupów katolickich. Był w Moskwie, aby dokonać owego aktu. I rzeczywiście 24 marca, w przeddzień poświęcenia, znalazł się w stolicy Rosji, na Kremlu, w Muzeum Ateizmu, gdzie niegdyś była świątynia. Udawał, że czyta gazetę Prawdę. Faktycznie jednak między stronami gazety umieścił napisany przez papieża tekst poświęcenia świata. I słuchajcie teraz dalej, bo Medjugorie jest ściśle związane z Fatimą i w Medjugorie, tak jak i Fatima, ściśle są związane z postacią Jana Pawła II. Stanął biskup Hnilica za dawnym ołtarzem w Muzeum Ateizmu, no bo to muzeum znajdowało się w miejscu, gdzie kiedyś był kościół, i sposobem, którego nauczył się w więzieniu, bo był wielokrotnie więziony przez władze komunistyczne w swoim kraju, mając w kieszeniach ukrytą odrobinę chleba i wina, odprawił Eucharystię.
Dzień później dotarł do Rzymu. Wtedy Jan Paweł II zaprosił go na śniadanie, na którym zapytał swego przyjaciela, czy był już, uwaga, w Medjugorie. Nie, Ojcze Święty, Watykan mi odradzał, odparł biskup Hnilica. Jest to rok 1984, sam początek objawień w Medjugorie. Oczywiście, że Watykan jest na samym początku bardzo ostrożny, jest to mądre ze strony Watykanu. Na to Jan Paweł II ruchem ręki zasugerował, żeby się tym nie przejmował. Dopiero teraz, po śmierci Jana Pawła II, takie szczegóły z jego życia wychodzą. I powiedział do biskupa Hnilicy: pojedź do Medjugorie incognito i opowiedz mi, co widziałeś. Potem Ojciec Święty podszedł do półki, zdjął z niej książkę Renego Laurentina, do której się też odwoływaliśmy, i przeczytał kilka orędzi i stwierdził: Medjugorie, mówił Jan Paweł II, to kontynuacja Fatimy. Realizacja Fatimy, podkreślił papież Polak. Dzisiejszy świat zatracił poczucie nadprzyrodzoności, ale odnajduje je w Medjugorie przez modlitwę, post i spowiedź sakramentalną. Po tym spotkaniu biskup Hnilica zaczął regularnie odwiedzać Medjugorie, a po powrocie zdawał relację papieżowi. Zaprzyjaźnił się z mieszkającą tam na stałe siostrą Emmanuel ze wspólnoty Błogosławieństw. Pewnie wielu z Was, odwiedzając, pielgrzymując do Medjugorie, byli również we wspólnocie Błogosławieństw, której opowiedział wspomnianą wyżej historię. 25 marca 1994 roku, czyli 10 lat po zawierzeniu Rosji i świata przez Jana Pawła II Niepokalanemu Sercu Maryi, gdy biskupi uroczyście obchodzili 10. rocznicę owego aktu, biskup Hnilica dokonał go w Medjugorie, na wzgórzu objawień. Zobaczcie, Fatima łączy się z Medjugorie. Widzący o tym mówią, Mirjana o tym mówiła, że rzeczywiście Matka Boża jej powiedziała, że przyszłam do Medjugorie, aby kontynuować to, co zaczęłam w Fatimie. Matka Boża w Fatimie prosiła nas o codzienny różaniec i żebyśmy my, nasze serca i nasze rodziny stały się takimi arkami pokoju. Jeżeli w nas, w naszych sercach ludzi wierzących nie będzie pokoju i nie będzie naszego świadectwa wiary, które będzie dla innych, mówiąc najprościej, zachętą, że warto zawierzyć swoje życie Chrystusowi przez niepokalane serce Maryi, to nie będzie pokoju na świecie. I jak widzimy, pokoju na świecie nie ma. Można by domniemywać, że być może również z tego powodu, że w naszych sercach pokoju nie ma, kiedy na przykład chcemy warunkować miłość do bliźniego, że jednych bliźnich miłujemy, innych nienawidzimy. Tymczasem Jan Paweł II powiedział, Wielokrotnie mówił, że jednym z fundamentów pokoju jest solidarność, której źródłem jest miłość bliźniego, a Pan Jezus mówił o miłości także nieprzyjaciół. Zobaczcie, że objawienia w Medjugorie trwają w tym samym czasie, kiedy trwają objawienia w Kibeho. To, co się wydarzyło w Kibeho w znaczeniu ostrzeżeń, kiedy Maria ostrzegała przed rzezią, która dokonała się w Rwandzie na początku lat 90., zagraża również naszej ojczyźnie. O tym zresztą dziś miałem opublikować film, ale nie zdążyłem tego przygotować. W związku z tym materiał poświęcony właśnie takiemu wprowadzeniu tego, co odnosi się również do naszej ojczyzny przez pośrednictwo Jana Pawła II. Dokładne wyliczenie, co i któremu biskupowi lub grupom biskupów Jan Paweł II mówił o Medjugorie, zajęłoby bardzo dużo czasu. Dlatego autorka książki Sekret Medjugorie zebrała najważniejsze wypowiedzi Jana Pawła II dotyczące Medjugorie przekazywane różnym biskupom czy też ludziom Kościoła. I tak, grupie brazylijskich biskupów będących na rekolekcjach w Watykanie Jan Paweł II niepytany powiedział: módlcie się za mnie w Medjugorie. Potem wielu z nich się tam udało. W rozmowie z biskupem Murilo Krigierem z Brazylii stwierdził: Medjugorie to duchowe centrum świata. Kiedy biskup Patrick Flores z San Antonio w Teksasie zapytał, czy ma pozwalać na pielgrzymki do Medjugorie, usłyszał od Jana Pawła II: pozwól ludziom, aby tam jechali. Tam się modlą. Gdy sam przyznał, że ma zaproszenie do Medjugorie, papież rzekł: jedź i módl się za mnie. Z kolei arcybiskup Felipe Santiago Benitez Avalos z Paragwaju na pytanie, czy ma się zgadzać na duże spotkanie z Franciszkanami z Medjugorie, usłyszał od Jana Pawła II: pozwalaj na wszystko, co się wiąże z Medjugorie. I mamy tutaj w książce oczywiście przypisy, skąd pochodzą te wypowiedzi Jana Pawła II. Można to łatwo sprawdzić. W listopadzie 1990 roku podczas zakończenia synodu biskupów koreańskich miał miejsce taki dialog. Dzięki waszej świątobliwości Polska została wyzwolona z komunizmu, mówili biskupi wówczas do Jana Pawła II. Nie ja to uczyniłem, odrzekł papież, to dzieło Matki Bożej, tak jak ona zapowiedziała to w Fatimie i w Medjugorie. Zobaczcie, że choć badania dotyczące objawień w Medjugorie wciąż trwały, to Jan Paweł II wykorzystywał wiele szans, wiele okazji na to, żeby mówić o Medjugorie. O Medjugorie jako O kontynuacji Fatimy. 24 listopada podczas obiadu z biskupami znad Oceanu Indyjskiego Jan Paweł II wyjaśnił, jak powiedział Hans Urs von Balthasar, Maryja jest matką, która ostrzega swoje dzieci. Wielu waha się wobec Medjugorie i objawień trwających już wiele lat, lecz orędzie jest przekazywane w szczególnym kontekście, odpowiada sytuacji w kraju objawień. Orędzie kładzie nacisk na pokój, na relacje pomiędzy katolikami, prawosławnymi i muzułmanami. Jest kluczem do zrozumienia tego, co się dzieje i co się działo w świecie. Poruszające są opisy spotkań Jana Pawła II z widzącymi. Miriana tak opowiada o wizycie w 1987 roku u Ojca Świętego. Uczestniczyłam w pielgrzymce Chorwatów do Rzymu z okazji Roku Maryjnego. Podczas audiencji Ojciec Święty, przechodząc, pobłogosławił nas dokładnie w chwili, gdy znajdował się naprzeciwko mnie. Są zdjęcia na Google, można sobie wyszukać, może mi się uda znaleźć i wam pokazać. Kiedy niektórzy zaczęli wołać, kim jestem, papież wrócił i znowu mnie pobłogosławił. Potem przyszli nam powiedzieć, że Ojciec Święty pragnie mnie widzieć w Castel Gandolfo, czyli w wakacyjnej rezydencji papieży. Spotkanie z papieżem trwało około 10 minut. Najpierw zaczął mówić po polsku, myśląc, że rozumiem, ale zorientował się, że lepiej będzie rozmawiać po włosku. Jego słowa zapadły mi głęboko w serce. Jan Paweł II do Miriany powiedział tak. Gdybym nie był papieżem, już dawno pojechałbym do Medjugorie. Ale nawet jeżeli nie mogę pojechać, wiem wszystko i śledzę wszystko, co się tam dzieje. Chrońcie Medjugorie. Jest nadzieją świata. Płakałam, mówi Miriana. I nie mogłam wykrztusić słowa. Miałam ściśnięte gardło. W jego spojrzeniu widać było, że to święty. Oczy błyszczały mu, kiedy mówił o Maryi. Był rozmiłowany w dziewicy. Wicka Iwankowicz zaś spotkała się z Janem Pawłem II, jak twierdzi, około 10 razy. Zapamiętałam zwłaszcza tych kilka spotkań w czasie wojny, gdy wraz z ojcem Jozo przywieźliśmy jakieś 30 autokarów wdów, sierot i rannych na specjalną audiencję do Bazyliki Świętego Piotra. Papież pozdrowił nas w sposób szczególny, tuląc i całując osierocone dzieci. Ja stałam przy ołtarzu i przedstawiałam kolejne grupy z różnych parafii Bośni i Hercegowiny. Jan Paweł II przysłał ojcu Jozowi i Wicce podpisane przez siebie błogosławieństwo. Brzmi ono tak. Dziękuję Ci i niech Matka Święta nie przestaje Ci błogosławić. Dziękuję za opiekę nad jej orędziem.
Po śmierci Ojca Świętego jego przyjaciel Marek Skwarnicki, poeta, publicysta i prozaik, opublikował prywatne listy papieża, które przez cały okres pontyfikatu otrzymywał wraz z żoną Zofią. W 6 z nich jest wzmianka o Medjugorie. Przytoczę najważniejsze zdania. Codziennie wracamy modlitwą do Medjugorie. 26 maja 1992 rok. Pani Zofii dziękuję za wszystko, co łączy się z Medjugorie. Ja też codziennie pielgrzymuję tam w modlitwie z wszystkimi, którzy tam się modlą albo stamtąd czerpię wezwanie do modlitwy. Dziś to wezwanie zrozumieliśmy lepiej. 8 grudnia 92 rok. Patrzę w tamtą stronę i zdaje mi się, że nie można zrozumieć dzisiejszych strasznych wypadków na Bałkanach bez Medjugorie. 6 grudnia 93 rok. Pani Zofia pisze o Bałkanach, teraz chyba lepiej rozumie się Medjugorie, to jakieś naleganie. Matki rozumie się dziś lepiej, mając przed oczyma wielkość zagrożenia. Równocześnie odpowiedź szczególnej modlitwy, pisał Jan Paweł II, i to ludzi z całego świata, napawa nadzieją, że i tutaj dobro zwycięży. Pokój jest możliwy, pisał Jan Paweł II w liście 25 lutego 1994 roku. W Medjugorie Gospa kilkakrotnie wspominała widzącym o Janie Pawle II lub kierowała orędzia przeznaczone wprost dla niego, do niego. Był jedyną osobą tak często wymienianą w orędziach. Można stwierdzić, że nawiązał się wzruszający dialog. On mówił o niej, ona, parokrotnie o nim lub wprost do niego. 8 listopada 1981 roku Matka Boża w czasie objawienia trzymała w ręku fotografię papieża. Zobaczcie. Maria przychodzi do Medjugorie, do widzących i trzyma w ręku zdjęcie Jana Pawła II. Zapytała widzących, czy wiedzą, kto to jest, i powiedziała im: to wasz ojciec, ojciec duchowy wszystkich. Rok 81, 8 listopada. To jest sam początek objawień w Medjugorie. W rocznicę zamachu 13 maja 1982 roku Jan Paweł II pojechał do Fatimy podziękować za swoje ocalenie. Był przekonany, że macierzyńska dłoń kierowała biegiem tej kuli, dzięki czemu papież w agonii zdołał się zatrzymać na progu śmierci. Gdy ówczesny biskup Leirii Fatimy przyjechał po zamachu do Rzymu, Jan Paweł II przekazał mu tę kulę. Znamy tę historię, która pozostała w Papamobile.
Kulę tę umieszczono w koronie figury Matki Bożej Fatimskiej. 13 maja 1982 roku w Fatimie udaremniono kolejny zamach na życie papieża, choć fakt ten nie jest powszechnie znany. Wieczorem Gospa potwierdziła tę wiadomość, przekazując widzącym takie orędzie. Jego wrogowie chcieli go zabić, ale ja go uchroniłam. I tych orędzi przeznaczonych dla Jana Pawła II było bardzo dużo. One są ściśle związane rzeczywiście i z Fatimą, i związane są z tym, co się obecnie dzieje w naszej ojczyźnie, co się obecnie dzieje na świecie. Będziemy sobie do tego tematu wracać, ponieważ widzimy, że czas przyspiesza, że my, katolicy, także coraz bardziej gubimy się w tym wszystkim, co się dzieje, że nie zawsze sięgamy po Ewangelię jako jedyny drogowskaz w drodze do nieba, a droga ta wiedzie przez miłość Boga, przez miłość bliźniego. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Jezus mówi również: miłuj swoich nieprzyjaciół. Nie będzie pokoju na świecie i uwaga, powiem wprost, nie będzie nas w niebie, jeżeli zamiast miłości będziemy wybierali gniew, nienawiść i agresję. Można ładnie to nazwać hejt. Hejt, nienawiść są barykadą, przez którą nie przedostaniemy się do nieba. Ponieważ Jezus przyniósł nam dwa najważniejsze przykazania: miłości Boga i bliźniego, w tym miłości nieprzyjaciół, i od nich, i również od pokoju w naszych sercach zależy pokój na całym świecie. Nie zanosi się raczej na pokój również w naszej ojczyźnie. Dlatego wracajmy do korzeni, wracajmy do Ewangelii, a Maryja przecież w Medjugorie bardzo często mówiła: sięgajcie po Biblię, bo w niej znajdziecie receptę na drogę do nieba. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Będziemy sobie do Fatimy i do sekretów Medjugorie, a zatem również do Medjugorie wracali. To wszystko jest także związane, oczywiście, że tak, z Kibeho i z tym, co się w naszej ojczyźnie dzieje. Dużo by gadać, tak Wam powiem już na sam koniec, że sięgnąłem sobie po rozważania jednego z ojców pustyni, Ewagriusza z Pontu, dotyczące jednego z siedmiu grzechów głównych, czyli gniewu. I zrobię o tym specjalny materiał, <laughs> ponieważ gniew jest rodem z piekła. Ale zostawmy to, zostawmy Czy złóżmy może tak nasze losy, nie wiem, nasze życia, nasze serca, nasze życie, nasze serce, przyszłość naszej ojczyzny w rękach Maryi, to znaczy przez niepokalane serce Maryi. Złóżmy to wszystko w sercu Jezusa, który to Jezus jest Emmanuelem, czyli księciem pokoju. Jezus jest księciem pokoju, dlatego Jezus mówi o miłości nieprzyjaciół. Nie będzie pokoju na świecie, jeżeli będzie nienawiść. Nie będzie pokoju na świecie, jeżeli będzie gniew. Wszystkiego raz jeszcze Wam życzę błogosławionego. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Tam już na nas czeka oczywiście Jan Paweł II. No i Niepokalana, Niepokalana, ta sama, która przychodziła w Fatimie i jednocześnie w Kibeho oraz Medjugorie i oczywiście niedaleko naszej polskiej granicy, o czym sobie kilka dni temu mówiliśmy w Litmanowej. Szczęść Wam, nam, Boże.